Jesteśmy na wysokości 2000 metrów nad poziomem morza. Za chwilę rozpoczniemy fantastyczne, pełnione adrenaliną jazdy testowe tymi pięknymi samochodami Audi po trasach narciarskich. Będzie dobra zabawa.
Stop the gas and accelerate.
Yeah.
Gas, open a little bit. Perfect. Gas. And you have to see the next corner.
Ogromną frajdą jest wchodzenie w poślizgi tymi samochodami. Kurczę. Przez chwilę miałam otwarte okno w samochodzie. W związku z tym w środku była mała śnieżyca.
Molestia.
Can you go?
Look, look, look. Okay, put out the gas. Put out gas to the end of the exercise. Hey, open the steering a little bit. Okay, perfect. And accelerate, open the steering a little bit.
Yeah.
Perfect. Put out, up, gas, open the steering.
Yes.
Okay.
Open a little bit. Okay, perfect. Accelerate and look. Okay, open the steering a little bit. Perfect. Open the corner. Look. Wait. Open the steering. Okay. Okay, perfect.
Full gas.
And if you want.
Było fantastycznie! Jestem w tej chwili bardzo rozemocjonowana, ponieważ właśnie ukończyłam kurs jazdy samochodem w takich fantastycznych warunkach. Jest to duża zabawa. Obok mnie siedział instruktor, który mówił mi, jak prowadzić ten samochód, a wcale nie jest to łatwe, ponieważ samochód ślizga się na wszystkie strony i trzeba dobrze opanować technikę. Wspinałam się także samochodem tam, gdzie jeżdżą narciarze, stromo pod górkę, a potem w dół, także przed maską nie widziałam, co mam dalej. I to były naprawdę niezapomniane chwile. Jak widzicie, Andora proponuje Wam nie tylko przyjemności narciarskie, ale także tak ekscytujące doświadczenia w fantastycznych samochodach Audi na stoku narciarskim.